Cześć, z tej strony Ewa z prowellness. W tym filmie opowiem Wam, jak sterować wanną spa marki Hot Spring z kolekcji Highlife 2024. Wannę obsługujemy za pomocą dedykowanego pilota, który już na pierwszy rzut oka jest prosty i intuicyjny w obsłudze. Sprawdźmy, jakimi funkcjami możemy zarządzać i jak to zrobić. Po dotknięciu ekranu na pilocie pokazuje nam się główny ekran, z którego możemy przejść do poszczególnych funkcji. Do dyspozycji mamy m.in. ustawienia temperatury, dysz masujących i oświetlenia, a także funkcje umożliwiające kontrolę czyszczenia wody. Przyjrzymy się teraz tym wszystkim możliwościom. Klikając w przycisk, który informuje nas o aktualnej temperaturze wody, zostajemy przeniesieni do panelu, który pozwala nam na wybór odpowiedniej temperatury wody w naszej wannie. Możemy ją łatwo dostosować, używając przycisków plus i minus. Jedno naciśnięcie zmienia temperaturę o pół stopnia Celsjusza. Ta wanna pozwala nam na ustawienie temperatury pomiędzy 26 a 40 stopni Celsjusza. Pamiętajmy, że optymalna temperatura na relaksacyjną kąpiel to pomiędzy 36 a 38 stopni Celsjusza. Jest także opcja wyboru trybu oszczędzania energii. W tym trybie możemy wybrać, w których godzinach i przez jaki okres czasu ma nie działać funkcja ogrzewania wody. Można ustawić dwa takie cykle w ciągu doby. Ta funkcja świetnie sprawdzi się, gdy posiadasz fotowoltaikę lub taryfę G12. Aby wrócić do głównego menu, musimy za każdym razem kliknąć na przycisk z ikoną domku znajdujący się w lewym górnym rogu. Kolejny przycisk odpowiada za dysze masujące, a więc kontroluje nasz hydromasaż. Wciskając go możemy włączyć lub wyłączyć masaż. Natomiast przy pomocy zlokalizowanych wokół wanny pokręteł możemy regulować siłę pracy poszczególnych dysz. Następna funkcja pilota to kontrola oświetlenia. Mamy tutaj do wyboru manualne ustawienia lub gotowe nastroje świateł. Dzięki manualnym funkcjom mamy możliwość wyboru koloru i intensywności zarówno zewnętrznych, jak i wewnętrznych świateł, które tworzą wyjątkową atmosferę, szczególnie podczas wieczornych kąpieli. Zewnętrzne oświetlenie wanny możemy zaprogramować tak, aby włączało się o określonej godzinie i na określony czas. Istnieje możliwość manualnego doboru intensywności oświetlenia logo Hot Spring lub wybrania automatycznego dostosowania intensywności do zewnętrznego oświetlenia. Klikając w przycisk pielęgnacji wody otrzymujemy szczegółowe informacje na temat aktualnych parametrów wody w naszej wannie, dzięki czemu wiemy, czego potrzebuje i jak o nią zadbać. Jeżeli któryś parametr jest poza skalą, to mamy możliwość podglądu wymaganych działań.
Funkcją cartridge regulujemy moc działania systemu solnego. W tym miejscu możemy również zainicjować procedurę wymiany kartridża. Kolejna ikona jest odpowiedzialna za cykl czyszczenia, który używany jest głównie podczas dodawania chemikaliów lub przepłukiwania instalacji wodnej dysz. Do wyboru mamy dwie opcje: cykl czyszczenia natychmiastowego 10-minutowego na wysokich obrotach lub cykl autoczyszczenia z możliwością ustalenia godziny, o której ma się rozpocząć czyszczenie. Ostatni z głównych przycisków odpowiada za pamięć naszej wanny. To tutaj możemy zapisać wybrane ustawienia temperatury, świateł i dysz, aby później szybciej wybrać ulubione konfiguracje. Mamy dwa miejsca do zapisania takich ustawień. Wolne miejsce na ekranie jest przeznaczone dla użytkowników, którzy decydują się na dodatkową funkcję muzyki w wannie. Tu pojawi się wówczas przycisk potrzebny do obsługi tej funkcjonalności. Klikając w zegar pojawia się opcja uruchomienia automatycznego wyłączania masażu po wybranym okresie czasu od 15 do 60 minut. Jeżeli decydujemy się na ciepłą kąpiel bez masażu, to po upływie wybranego czasu dysze masujące uruchomią się na 5 sekund, informując nas, że upłynął wybrany czas. Jeżeli natomiast korzystamy z hydromasażu, to dysze masujące po prostu się wyłączą. Oprócz głównego ekranu mamy także górny panel. Po prawej stronie mamy dwa przyciski. Przycisk włączania i wyłączania dysz oraz świateł, a także przycisk z ikoną strzałek, który umożliwia nam odwrócenie ekranu, aby obsługa pilota siedząc w wannie była łatwiejsza. Po lewej stronie znajdują się kolejne dwa przyciski. Pierwszy z nich odpowiada za ustawienia pilota. Klikając przechodzimy do kolejnego menu, a tam możemy ustawić jasność ekranu, wybrać jednostkę temperatury, sprawdzić informacje techniczne o wannie, ustawić godzinę oraz język. Ostatnie przyciski umożliwiają nam zablokowanie wanny lub samej temperatury. To oznacza, że w czasie ustawionej blokady nie będziemy mogli nic kliknąć na panelu lub zmienić temperatury. Takie rozwiązanie może okazać się szczególnie przydatne, gdy z wanny korzystają dzieci. Aby aktywować lub dezaktywować blokadę, musimy przytrzymać przycisk około 5 sekund. Obok przycisku ustawień znajdziemy przycisk z ikoną i, który jest odpowiedzialny za uruchomienie lub wyłączenie napisów w menu, które pomagają nam poruszać się po pilocie. Jeśli obok godziny pojawia się ikona zegara, to oznacza, że mamy zaprogramowane godzinowe czyszczenie wody lub włączony jest timer. Istnieje także dodatkowe menu dla zaawansowanych użytkowników. Pozwala ono na modyfikację parametrów chloru, zwiększenie efektywności czyszczenia i obniżenie temperatury wody do nawet 10 stopni. Tak zaprezentowaliśmy wszystkie funkcje wanny z kolekcji Highlife 2024. Jak widzisz, obsługa wanny jest prosta i intuicyjna. Jeśli będziesz miał jakieś wątpliwości, to zajrzyj do instrukcji obsługi lub skontaktuj się z nami. Dziękuję za uwagę.